Każda przygoda jest lepsza z przyjacielem. <laughs>
Nunu i Willump to jeden z nielicznych duetów postaci w League of Legends. Dwójka kompanów, czyli młody chłopak i Yeti, mają bardzo ciekawe losy. Są przede wszystkim w miarę rozbudowane i będą dalej rozwijane. Wiemy, że powstaje przecież singlowa gra Song of Nunu, którą mamy zobaczyć w 2023 roku. Natomiast wszystkiego co najważniejsze w temacie kim są Nunu i Willump dowiecie się z dzisiejszego materiału, który zażyczył sobie kolejny naczelny wspierający ten kanał. Pawcio, jest mi naprawdę niezmiernie miło i mam nadzieję, że materiał tobie, jak i wam wszystkim się spodoba. Kolejny kim jest będę wybierał z waszych komentarzy, dlatego śmiało piszcie pod filmem, kogo chcecie następnego. Jako że dziś omawiamy duet chłopca i jego Yeti, podzielimy sobie to wszystko na w zasadzie trzy części. Część historii Willumpa, część historii Nunu oraz ich część wspólną, a zarazem jednocześnie największą część znanego ich lore. Oczywiście zaznaczam, że jeżeli oglądacie ten materiał po premierze gry, o której już wspominałem, ten materiał może być nie do końca kompletny, aczkolwiek na pewno powstaną jeszcze inne materiały o tej postaci, czy o tych postaciach. Zacznijmy zatem od historii Yeti. Willump jest o wiele starszy od Nunu, jak i o wiele starszy od większości postaci w całym League of Legends. Jest on oczywiście Yeti, czyli przedstawicielem rasy zamieszkującej tereny Freljordu. Żyli oni na długo przed aktualnymi wydarzeniami w kanonie Ligi. Są określani jako starożytne, magiczne istoty, żyjące w harmonii z innymi. Były to również bardzo inteligentne stwory, z natury spokojne, opiekuńcze i pokojowe, aczkolwiek wszystko zmieniło się około 9000 lat przed aktualną fabułą uniwersum, co stanowi dla nas wyznacznik, że Willump ma co najmniej mniej więcej 8998 lat na karku. Na terenach Freljordu miał miejsce w tamtym czasie potężny kataklizm związany z wojną trzech sióstr, gdzie ze względu na działania Lissandry i uwięzienie obserwatorów w prawdziwym lodzie większość Yeti bardzo na tym ucierpiała. Wręcz mamy powiedziane, że Lissandra pozbawiła ich magii. Raz, że wielu z przedstawicieli tej rasy straciło tamtego dnia życie, a dwa zostali właśnie od tej magii odcięci, przez co stawali się coraz bardziej dzicy. Choć ruiny utraconej cywilizacji Yeti nie znajdują się kilometr czy 100 metrów od mostu nad Howling Abyss, tak działania Lissandry odbiły się ogromnym echem po połaciach terenu północnego Freljordu. Choć przedstawicieli rasy Yeti we Freljordzie jest trochę, tak Willump na ich tle jest wyjątkowy. Nie tylko różni się od nich wyglądem, co z tego co wiem ma związek z jego nieutraconą więzią z magią, a jest również jednym z nielicznych, nad którymi nie zapanowały pierwotne dzikie instynkty. Jak wynika z kanonu, jest on również ostatnim magicznym Yeti i był strażnikiem specjalnego magicznego kryształu, do którego jeszcze sobie dzisiaj wrócimy. Jako długowieczny Yeti dzielnie stał na swoim stanowisku, lecz miało to swoje konsekwencje. Zapomniał o swoich pobratymcach, o relacjach z nimi, jak również nawet zapomniał, jak się nazywał. Podczas gdy Willump przez setki lat bronił magicznego kryształu, Nunu ma zaledwie tylko 9 lat. Należy on do koczowniczego plemienia podróżującego po Freljordzie, określanych jako plemię Notajów. Nie wiemy o nich zbyt dużo, poza tym, że podróżują od wioski do wioski, mają bardzo duże poszanowanie historii i mitów Freljordu, jak również najbliżej im do Anivi, gdzie traktują Krwiofeniksa jako duchową przewodniczkę. Byli oni pewnego rodzaju plemieniem bardów, którzy muzyką i tańcem starali się przynosić radość w trudnym zimowym klimacie komukolwiek, kogo spotkają. Wiemy również o matce Nunu imieniem Lajka, która według jego przekazu była piękną i dobroduszną kobietą, niezwykle uzdolnioną pod kątem śpiewu. Chłopak uwielbiał słuchać wielu jej historii. O ojcu Nunu niestety na ten moment nie mamy zupełnie żadnej informacji. Wracając, Lajka nazywała Nunu burczymuchą i bardzo dbała o swojego małego synka. Była dla Nunu zarówno bohaterką, jak i jedyną w tamtym czasie bliską osobą. Oczywiście jak to dziecko, bardzo często pytał mamę o różne rzeczy. O Aniwie, o Avarosan czy zimowy szpon. Słuchał również jej opowieści o Mroźnej Straży i tamtejszej cytadeli, jak również o Yeti. Lajka wpajała mu, że ich dom jest wszędzie tam, gdzie będą razem, niezależnie gdzie to będzie. Natomiast jeżeli ktoś jest ciekawy, to tak de facto możemy powiedzieć, że ich fizycznym domem był wóz, którym podróżowali. W wieku 5 lat Nunu otrzymał od matki flet, aby nauczył się grać i nieść dalej tradycję Notajów. Chłopak nazwał swój flet Svelsongurem. Jednak zawsze coś w takich sytuacjach po prostu musi się popsuć. Karawanę Notajów napadli rabusie, czego pokłosiem było oddzielenie chłopca od matki. Ocalałe dzieci z plemienia zostały zabrane przez oddział Mroźnej Straży, oczywiście podległy Lisandrze, do wioski niedaleko cytadeli Wiedźmy Lodu. Nunu nie wiedział, co się stało z jego matką. Mijały tygodnie, a chłopak był gotowy samemu ruszyć na Śnieżycę i Lajki szukać.
Choć wojownicy zapewniali go, że nie poradzi sobie sam i musi z nimi zostać. Chłopak przez ogromną tęsknotę do matki zaczął coraz więcej czasu spędzać samotnie, przypominając sobie dawne legendy i piosenki przez nią śpiewane. Nie wiemy dokładnie, ile Nunu spędził tam czasu, wiemy jednak, że miał nawet okazję poznać samą Lissandrę, która bardzo mocno interesowała się jego matką i przede wszystkim mitami o Yeti. Dla chłopca nie tylko wojownicy Mroźnej Straży stanowili problem czy brak matki, a również inne dzieci Notajów, które już miały sztylety, a Nunu jako jedyny nie. Gdyż pamiętajmy, że nie był on jedynym dzieckiem, które było wśród Mroźnej Straży. Niemniej, cały czas myślał o matce i pewnego wieczoru miał już tego wszystkiego dosyć i postanowił udać się na jej poszukiwanie. Co do zasady, to w większości przypadków pomysł chłopca skończyłby się raczej tragicznie. Skojarzył on, że Lissandra wspominała o zdziczałym potworze mordującym wszystkich, którzy chcieli uzyskać jego moc. Każdego roku grupa wojów Mroźnej Straży nie wracała po starciu z nim. Młody chłopiec stwierdził, że genialnym pomysłem będzie pójście do Yeti i postraszenie bestii swoim Svelsongurem. Był to oczywiście flet, ale w wyobraźni chłopca był to potężny miecz. I tak Nunu wybrał się na starcie z Willumpem. Chłopak nie wiedział jednak, że Yeti pilnuje starego klejnotu i jako strażnik miał przekazać komuś jego moc, ale przez tysiące lat nie znalazł nikogo godnego. Wszyscy ludzie, których spotykał i którzy przybywali stawić mu czoła, nie byli godni. Stąd Willump bronił spuścizny po swoich przodkach. Nunu dostał się w pobliże kryształu, gdzie jego życie miało się zakończyć. I tak samo myślał Willump, który już był gotowy atakować chłopca. Jednak magiczny klejnot pokazał mu obrazy w umyśle Nunu o bohaterach i głębokim przekazie opowieści Lajki. Również Nunu ujrzał Willumpa nie jako strażnika czy potężną bestię, a kogoś, kto potrzebuje przyjaciela. Stąd nagle chłopak stwierdził, że rzuci śnieżką w strażnika, potem rzucił drugą, potem trzecią i po chwili obaj zaczęli radosną bitwę na śnieżki, gdzie Willump pierwszy raz od wieków miał się uśmiechnąć. Niestety przypadkowo złamał flet chłopca, co było zakończeniem zabawy, a że był to prezent od Lajki, chłopak zaczął po prostu płakać. I wtem klejnot pokazał coś innego. Zaprezentował Willumpowi płonącą karawanę i ten wyczuł w chłopcu coś, czego nigdy nie poczuł w żadnym człowieku. A była to miłość. Willump zrozumiał, że oto przed nim stoi chłopiec, będący nadzieją Freljordu. Chłopiec, który chce pomagać, jest pełen miłości i chęci pokoju. Bohater po tysiącach lat wreszcie przelał moc klejnotu na Nunu, która obdarzyła syna Lajki jedną z najsilniejszych możliwości, czy jedną z najsilniejszych mocy na całej Runeterze.
A była to moc urzeczywistniania tego, co widzi w swojej głowie, tworzenia tego, co dzieje się w jego wyobraźni. Od tego momentu znaleźli kompana, którego obaj tak bardzo potrzebowali i od tej sytuacji rozpoczęły się ich przygody i wojaże. Aktualnie nie wiemy, gdzie się znajdują, ani gdzie dokładnie byli, ale cały czas trwa ich podróż w poszukiwaniu Lajki i według kanonicznego przekazu podążają za jej sercową pieśnią. Jest to trochę Lajka Schrödingera, bo nie wiemy, czy żyje, czy nie żyje, wiemy tyle, że jest zaginiona. Jakoś wybitnie dużo o przygodach bohaterów nie wiemy, dlatego nadchodząca gra o ich wojażach jest w mojej ocenie świetnym pomysłem, zarówno na poznanie ich lore, jak i odwiedzenie zakątków Freljordu. Plus ja uważam, że gry singlowe w uniwersum League of Legends to jest strzał w dziesiątkę. Przy tworzeniu tego duetu, Nunu i Willumpa, twórcy chcieli przekazać moc dziecięcej przyjaźni i wyobraźni, co moim zdaniem udało się całkiem nieźle. W każdym razie znamy jedno miejsce, gdzie bohaterowie rzeczywiście byli. Jest to miejsce określane jako Nile Jack, co nie jest jej prawdziwą nazwą, a tak nazwał ją Willump i w języku Yeti oznacza to kamień. Znajduje się na południe od Cytadeli Mroźnej Straży. W ramach ciekawostki ponad wioską żyły skalniaki. Dokładnie te, które znamy z gry. Gdy nasi bohaterowie tam dotarli, to według Nunu na mieszkańcach ciążyła klątwa, gdzie ludzie zostali tam zamienieni w kamień. Rozpoczęły się próby jej zdjęcia. Nunu pamiętał mit o tym, jak Avarosa uzdrowiła żółwia, dając mu buziaka. Stwierdził, że warto spróbować, ale do tego zadania oddelegował Willumpa, gdyż nie chciał, aby jego pierwszy buziak był z kamieniem. Później próbował odnawiania nauczonych przez Lissandrę modlitw, co również nie przyniosło skutku. Później próbował zbudować smoka ze śniegu, by finalnie, jak w legendach z Braumem, próbował przyciągnąć słońce. Być może w głowie urodziło się wam pytanie, skoro Nunu posiada moc urzeczywistniania tego, co ma w głowie, dlaczego nie wyobraził sobie po prostu zdjęcia klątwy, czy na przykład nie przyciągnął słońca? I to jest, moi drodzy, bardzo dobre pytanie. Naprawdę jestem z was dumny. Chłopak jest jeszcze za młody, brak mu doświadczenia i kilku lat obcowania z tą mocą, ponieważ nie okiełznał jej jeszcze w pełni. To, czego na razie głównie się nauczył, to tworzenie śnieżek czy różnego rodzaju obiektów z lodu, jak ściany czy mosty. I ta moc na pewno będzie w grze o Nunu i Willumpie bardzo mocno wykorzystywana, no bo widzieliśmy to już na trailerze. Ostatnim pomysłem było zniszczenie zamarzniętej tamy ponad wioską, co dzięki stworzeniu przez Nunu ogromnej śnieżki i inwencji Willumpa się udało. Po chwili Yeti poczuł magię potężniejszą od klątwy wlewającą się do wioski. Stwierdził w głowie, że to jedyna magia, która może ocalić Freljord i nawet zamrożone sny innych Yeti bledną w porównaniu z miłością, której Nunu ma tak dużo. Po udanej przygodzie Nunu przytulił się do Willumpa, ten odwzajemnił to swoimi czterema łapami i musiał odwrócić wzrok, aby chłopiec nie zauważył płatków śniegu padających z jego oczu.
Możemy również spekulować o innych przygodach bohaterów, aczkolwiek te z tego co mi wiadomo kanoniczne nie są. Według tego wiemy, że obserwowali jakąś uroczystość na Howling Abyss, spotkali i bronili innych Notajów, gonili Scuttlera, w jednej z jaskiń znaleźli hextechową skrzynię, odnaleźli zamarznięte statki zimowego szpona, czy spotkali się z gromadką Poro. Niestety więcej przygód przyjaciół nie znamy. Znamy natomiast ich relacje z innymi postaciami. Tych według Riotu mamy dwie. Ze wspominaną Lissandrą, którą jak wiemy spotkał, oraz Anivią, która była duchową przewodniczką jego plemienia. Ciekawostką jest to, że co do zasady to są one poprawne. Co jak oglądacie tą serię już od jakiegoś czasu, wiecie, że nie zawsze jest to takie oczywiste. Swoją drogą teraz do mnie dotarło, że serię Kim jest prowadzę już ponad 2 lata. A jeszcze zostało kilkadziesiąt grywalnych postaci, a jeszcze ile postaci z kanonu do omówienia. No cóż, nie ma co gdybać, tylko wziąć się do roboty. Od siebie dodałbym, że Willump miał okazję poznać legendarne trzy siostry, czyli Lissandrę, Seryldę i Avarosę. Jest tutaj jeszcze jedna nieco bardziej zawiła rzecz, którą mogę przytoczyć. A mianowicie w historii Gnara mamy wspominkę o wielkich białych jordlach. W rzeczywistości były to Yeti. W relacjach Gnara również pojawia się tam Nunu i Willump. Zatem możemy na tej podstawie spekulować, że Gnar, zanim został zamrożony, miał okazję Willumpa spotkać i poznać. Niestety nie mamy na to większego potwierdzenia i też jest pytanie, czy po tak długim czasie Willump Gnara może pamiętać. I tak oto przebrnęliśmy przez znane losy chłopca i jego Yeti. I ja wam, moi drodzy, pięknie za ten materiał dziękuję. Jak się podobało, to zostawcie kciuka i suba, jeżeli nie chcecie kolejnych materiałów przegapić. Napiszcie również, o kim chcecie następny materiał i ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Cześć.